Czy efekt wow, ten o którym tak często słyszysz i widzisz na Instagramie, jest naprawdę możliwy w gabinecie medycyny estetycznej? Pierwszy przykład zabiegów, po którym możecie spodziewać się efektu wow, to zabiegi z wykorzystaniem kwasu hialuronowego, czyli substancji, która ma działanie wypełniające, modelujące. Takim przykładem są na przykład zabiegi wolumetrii, czyli dodania objętości, dodania kształtu, jeśli chodzi o policzki, o kości jarzmowe, o linię żuchwy, o brodę, w szczególności Dolina łez. I tutaj faktycznie są te efekty wow, jeśli cierpimy na cienie pod oczami, jeśli brakuje nam tej objętości w tej okolicy, a także usta, które od razu widać po zabiegu, że się zmieniły i daje ten efekt wow. Efekt wow jest dlatego, że widoczne jest od razu. Widoczne jest od razu uniesienie owalu twarzy, widoczne jest od razu delikatna, a czasami nawet niedelikatna zmiana, jeśli chodzi o proporcje twarzy, o rysy twarzy, o podpełnienie w miejscach tam, gdzie jest taka potrzeba. I dzięki temu, że ten efekt jest widoczny od razu po zabiegu, możemy poczuć się od razu lepiej, bardziej świeżo, bardziej promiennie, jeśli chodzi o to, co prezentuje się na naszej twarzy. Takie wypełnienie, taka zmiana objętości zostaje z nami na dłużej. Efekty zabiegu z kwasem hialuronowym utrzymują się około dwunastu do osiemnastu, czasami troszkę dłużej, do dwudziestu czterech miesięcy, dlatego przez dłuższy czas możemy tym efektem wow się cieszyć. Drugim przykładem zabiegu, który daje nam efekt wow, jest to zabieg lipotransferu, czyli przeszczepu tkanki tłuszczowej. Najpierw pobieramy tkankę tłuszczową na przykład z okolicy biodra albo z okolicy uda i później po specjalnym przygotowaniu tej tkanki podajemy ją w okolice twarzy, tam gdzie jest taka potrzeba. W takiej sytuacji ta tkanka tłuszczowa pełni rolę wypełniacza. Dzięki temu także mamy ten efekt wow, ponieważ widzimy efekty od razu, widzimy zmiany na twarzy od razu i w przypadku, kiedy mamy taką potrzebę, żeby wypełnić twarz większą ilością mililitrów, większą ilością preparatu, ta zmiana jest od razu na twarzy zauważalna, że jest poprawa, jeśli chodzi o kondycję skóry, o wygląd skóry, o zapadnięcia, o ubytki, o kształt, o kontur, wszystko. W przypadku lipotransferu zaraz po samym zabiegu efekt jest trochę tak jakby przesadzony, ponieważ musimy przy zabiegu zrobić taką drobną nadkorektę, dlatego że część tej komórek, część komórek tłuszczowych, które podajemy do twarzy, wchłania się, metabolizuje. Po czasie niedługim od zabiegu ten efekt troszkę nam osłabnie, troszkę nam osiądzie, ale tak czy inaczej po samym zabiegu na pewno będzie efekt wow. Trzecim przykładem zabiegu, który na pewno da nam efekt wow, to jest zabieg z toksyną botulinową na zmarszczki mimiczne.
Ten efekt wow nie zależy tutaj od tego, że efekt jest od razu po zabiegu, tak jak w przypadku dwóch pierwszych przykładów, które podawałam, ale dlatego, że mimika staje się bardziej kontrolowana, może nie jest tak bardzo ekspresyjna, natomiast sama skóra się naciąga, mięśnie się rozluźniają, czujemy się na twarzy bardziej wypoczęci przez to, że mięśnie nie są takie mocno ściśnięte i skoncentrowane, a całe czoło bardziej się wygładza i jest bardziej promienne. Dzięki temu ten efekt wow naprawdę jest widoczny i z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że jak ktoś spróbuje zabiegu z toksyną botulinową, to na pewno go pokocha właśnie dzięki temu, że jest ten efekt wow, efekt złagodzenia wyrazu twarzy, mimiki i ekspresji twarzy, nawet nie samych zmarszczek, nie o to chodzi, ale chodzi o to, że po prostu wyglądamy na twarzy łagodniej i dzięki temu jest ten efekt wow. Czwartym przykładem zabiegu, który da nam efekt wow, jest to blefaroplastyka. Blefaroplastyka, czyli chirurgiczna korekta nadmiaru skóry wokół oka, górnej powieki czy dolnej powieki. I właśnie dlatego jest ten efekt wow, bo oko po takim zabiegu staje się bardziej wypoczęte, jest bardziej widoczne. O blefaroplastyce myślimy wtedy, kiedy mamy nadmiar skóry, najczęściej w górnej, na, na górnej powiece, dlatego do tego będę się teraz najbardziej odnosić. I jeśli mamy ten nadmiar skóry, jeśli skóra nam nawisa, oko staje się bardziej ciężkie, oko staje się bardziej zmęczone, ale wizualnie także mamy wyraz bardziej zmęczonego, zmęczonego oka, zmęczone, zmęczonej twarzy. Wyglądamy na bardziej smutnych i w momencie, kiedy pozbędziemy się tego, te, tego nadmiaru skóry, otworzymy oko, pokażemy oko, cała oprawa wokół oka zrobi się bardziej widoczna, cała, cała rama wokół oka będzie bardziej w centrum naszej twarzy i dzięki temu właśnie jest ten efekt wow. I to naprawdę jest efekt wow. Nie tylko dla osób, które nas oglądają, które jak nas postrzegają, ale dla samych siebie, przez to, że mamy nagle dużo mniej ciężkości, które musimy dźwigać na swojej twarzy. Piąty przykład zabiegu, który da nam efekt wow, jeśli takiego efektu szukamy, to zabiegi z chirurgii plastycznej. I nie zawsze jest to ostateczność, ale często jest to zabieg, który po prostu przyniesie nam najfajniejsze rezultaty w najkrótszym czasie i naprawdę da nam efekt wow. Nie musimy czekać na, na efekty, nie musimy dodawać objętości, nie musimy bać się tego, że twarz będzie przepełniona, czy że będzie wyglądać nienaturalnie. Po prostu zabieramy nadmiar skóry, zabieramy nadmiar czy tkanki tłuszczowej, jeśli mówimy o zabiegu, jeśli jest nadmiar tej tkanki tłuszczowej na okolicy twarzy. I tutaj mamy właśnie ten efekt wow, dlatego że efekt jest od razu po zabiegu i możemy zrobić praktycznie rzeczy niemożliwe, tak takimi, żeby było jednak możliwe.
Przedstawione przeze mnie przykłady to przykłady zabiegów, które dadzą ten efekt wow. Chciałam Wam teraz też tylko przypomnieć, że nie zawsze ten efekt wow jest najważniejszy, że nie zawsze o to chodzi. Raczej skupiamy się na tym, żeby grać na długi termin, żeby myśleć o tym, co będzie w przyszłości, a nie tylko tu i teraz. Dlatego nie zawsze ten efekt wow to jest coś, do czego powinniśmy dążyć. Więc jeśli są zabiegi, które tego efektu wow nie dają, to wcale nie znaczy, że są one gorsze. Dużo mówiłam tutaj w filmiku w pierwszym punkcie o kwasie hialuronowym, który daje efekt wow, natomiast sam kwas hialuronowy nie jest idealny i ma swoje pułapki, o których warto wiedzieć. Dlatego gorąco zachęcam do kolejnego odcinka, w którym opowiadam, jakie pułapki niesie ze sobą kwas hialuronowy. Gorąco zachęcam, do zobaczenia i dzięki za dzisiaj. Pa!